Dzień dobry Państwu. Dziś w Strefie Obrony naszym gościem jest pan Waldemar Pawlak, były premier, a dziś prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dzień dobry, panie premierze.
Witam pana, witam państwa.
Panie premierze, spotykamy się z, w trudnych czasach, prawda, takiej wojny hybrydowej, no wielu nie ukrywa. Każdy kojarzy druhów O S P właśnie raczej tak do tej pory z takich czasowych jakby slotów, prawda, czyli płonęły trawy, to druhowie O S P jechali reagować, płona, prawda, płonęły zasiewy też. A dzisiaj jaka jest właśnie rola?
Ta, ta rola Ochotniczych Straży Pożarnych jest spójna z, z całą tradycją, z tym pięknym rycerskim zawołaniem Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. To znaczy to są działania, które odpowiadają na wyzwania czasów, w których żyjemy. Straże ochotnicze powstawały wiele lat temu, ponad dwieście lat temu, mają naj, najstarsze straże pożarne w Polsce i to była inicjatywa zwykle tych lokalnych, zacnych gospodarzy, mieszkańców, którzy powoływali taką jednostkę do, po to, by chronić się przed żywiołami, które wtedy były.
I swoje domostwa, prawda? Mhm.
A dzisiaj mamy inne żywioły, inne, inne czasy i, te, i to wymaga też no, bardzo złożonych kompetencji od ochotników w różnych dziedzinach. W tym roku wchodzi ustawa o ochronie ludności, obronie cywilnej. To dodatkowo poszerza, poszerza te obszary aktywności ochotniczych straży pożarnych.
Mhm. E, mało kto sobie zdaje sprawę, prawda, że e, no tutaj w grę wchodzą nie tylko, prawda, domostwa, pola, prawda, lasy, ale też właśnie takie ratownictwo drogowe, prawda?
Dzisiaj aktywność jest bardzo rozległa. Pożary stanowią już mniejszość tych zdarzeń, do których wyjeżdżają straże pożarne i ochotnicze, i Państwowa Straż Pożarna. Bardzo wiele jest właśnie zdarzeń, które są związane z wypadkami na drogach, ale to są też takie sytuacje często specyficzne, jak chociażby zagrożenia ze strony różnego rodzaju owadów, czy też zagrożenia związane z siłami natury. Przeżywaliśmy w ubiegłym roku takie bardzo bolesne doświadczenia, a równocześnie bardzo budujące z punktu widzenia takiej solidarności między ludźmi związane z powodzią na południu Polski, gdzie okazało się, że tym ochotnikom, którzy działali tam na terenie tych obszarów objętych stanem klęski żywiołowej, pomagali ludzie z całej Polski. Przyjeżdżali za własne środki, własnymi, własnym sprzętem.
No właśnie, sami się organizowali, prawda?
Przywo- tak, tak. To Związek O S P wspierał te działania w ramach takiej akcji Ochotnicy Ochotnikom, aby na zapotrzebowanie tych ludzi, którzy tam na miejscu potrzebowali czegoś specyficznego, na przykład pomp do, do wypompowywania wysokiej wydajności, czy też specjalistycznego sprzętu. Strażacy z innych regionów użyczali ten sprzęt na czas niezbędny do usunięcia skutków powodzi i potem wracali do siebie.
No właśnie, pan premier wspomniał o tej ustawie o obronie cywilnej, prawda? Myślę, że druhowie O S P jakby ćwiczą to, yy, prawda, niezależnie od, czy ustawa istnieje, działa, czy jeszcze nie działała, prawda, na co dzień.
Tak, i ta ustawa, którą przygotował w tej chwili resort spraw wewnętrznych z panem ministrem Tomaszem Siemoniakiem pod kierunkiem pana ministra Wiesława Leśniakiewicza, pana generała, jest ustawą taką bardzo holistyczną, która angażuje zarówno mieszkańców, wspólnoty lokalne, jak i organizacje pozarządowe, samorządy i państwo, czyli wszystkie,
Szczeble władzy, prawda?
wszystkie właśnie elementy społeczeństwa obywatelskiego. I straże pożarne, ochotnicze straże pożarne są podmiotami ochrony ludności. Związek Ochotniczych Straży Pożarnych również. A więc ta ustawa zmienia ten paradygmat, bo kiedyś było tak, że ratownictwo było oddzielone od obrony cywilnej. Teraz mamy taką ciągłość, że na co dzień w normalnych, zwyczajnych czasach, w czasach także na przykład klęski żywiołowej działają służby ochrony ludności, natomiast w przypadku wojny one się przeobrażają w obronę cywilną, czyli te umiejętności, doświadczenie, zorganizowanie przenosi się także na czas wojny, która, jak pokazuje przykład Ukrainy, jest dzisiaj wojną taką na całej powierzchni kraju. To znaczy nie ma tak, że na froncie tylko są intensywne walki, ale okazuje się, że no, spotykamy się z takim barbarzyństwem, że atakowane są różne miejscowości, także obiekty cywilne, także mieszkania, więc te służby, które chronią ludność, są potrzebne w każdym regionie kraju.
Tak. Pojawiają się też takie głosy, że no, niepotrzebnie się odciąga tych strażaków od jakby od ich takiej głównej działalności, od gaszenia pożarów, prawda, i kieruje się do obrony cywilnej, ale ja myślę, że te zadania będą troszeczkę z, i tak się pokrywać, prawda?
To są właściwie tożsame obszary aktywności i trzeba tu podkreślić też istotną rolę tej ustawy, bo w ustawie o obronie ojczyzny w dwa tysiące dwudziestym drugim roku usunięto cały rozdział o obronie cywilnej.
Mhm.
Przez dwa lata nie było rozwiązań prawnych. Ta ustawa przy, wprowadza nowe podejście łączące te służby, które na co dzień ratują, z, i one się przeobrażają w obronę cywilną. I trzeba też podkreślić, że osoby, które mają zamiłowanie do wojska, chcą uczestniczyć w tych działaniach wojska, mogą w, tą, w tym kierunku pójść, natomiast osoby, które chcą pracować, chronić ludność na miejscu, będą miały powołania do obrony cywilnej i one nie będą podlegały poborowi do wojska, czyli nie będą uczestniczyły w działaniach zbrojnych. Jest bardzo piękny, taki przejmujący film Mela Gibsona Przełęcz Ocalonych. Warto sobie to obejrzeć, bo tam pokazuje właśnie takiego młodego człowieka, który chciał być sanitariuszem w wojsku. Wojsko próbowało go na siłę zmusić do noszenia karabinu, ale on nie dał się złamać i w sytuacji takiej dramatycznej bitwy uratował kilkudziesięciu rannych. To, to pokazywało właśnie tą jego siłę charakteru i to myślę, że może też tak obrazować tą różnicę między tą ochroną ludności, obroną cywilną, a działaniami czysto wojska zbrojnymi i, i pokazuje też możliwość wyboru, że ludzie, którzy mają takie nastawienie zdecydowanie pokojowe, mogą w tym obszarze ochrony ludności, obrony cywilnej realizować też swoje pasje pomagania ludziom zagrożonym.
Wojennymi. Mhm. Defensywnymi też. Mhm. Mhm. A proszę powiedzieć, panie premierze, jak doświadczenia z wojny na Ukrainie zmieniły, o ile zmieniły, prawda, taki model, nie wiem, czy szkolenia, czy działania właśnie O S P?
Bardzo istotnie, bo wcześniej, zgodnie z, do, z konwencjami genewskimi, formacje obrony cywilnej nie są atakowane, nie uczestniczą w działaniach zbrojnych. Natomiast wojna na Ukrainie i agresja Rosji na Ukrainę i te, to, to właśnie takie barbarzyńskie, agresywne podejście pokazało, że nie ma, nie ma żadnych świętości, nie ma żadnej ochrony ratowników, wręcz nawet ratownicy, tak, ratownicy też byli normalnie celem dla, dla różnego rodzaju ataków.
Żadnych świętości, prawda? Czerwony Krzyż staje się celem, prawda?
I to pokazuje tym mocniej, jak ważne jest, żeby ta ochrona ludności była w całej przestrzeni kraju, żeby to wiązało się nie tylko z ochroną różnego rodzaju infrastruktury, ale z ochroną naszych domów, naszych gospodarstw, naszych miejscowości i naszych zasobów różnorodnych, bo, bo, bo ta wojna, którą tu widzimy po sąsiedzku w Ukrainie, no niestety bardzo mocno zmienia spojrzenie na te zagrożenia. Gdyby ktoś dwanaście lat temu mówił, że, że będziemy mieli tutaj wojnę, to byłoby to niewyobrażalne, a, a jednak dzisiaj się mierzymy z tego typu zagrożeniami i trzeba też do tego się w odpowiedni sposób przygotować, żeby, żeby mieć też tą i świadomość, i umiejętności, i kompetencje. Jednym z takich elementów, które są tam bardzo widoczne, to są drony. I tu w ramach tego systemu ochrony ludności, obrony cywilnej też planujemy, żeby szkolenie z pilotażu dronów odbywały się lokalnie. Część ludzi zostanie na miejscu, będzie działała w ramach ochrony ludności, obrony cywilnej. Ci, którzy zdecydują się na działalność w wojsku, mogą uczestniczyć w działaniach wojskowych. To samo dotyczy chociażby łączności takiej specjalnej. Tam no, pa, parę tygodni temu powiedziałbym Starlinki, a dzisiaj trzeba już mówić ogólnie i bardziej bez wskazywania na firmę, bo trzeba zastosować różne technologie, ale generalnie rozmawiamy o takich rozwiązaniach, że wokół straży pożarnych mogą być takie miejsca przetrwania, że jest połączenie satelitarne, jest możliwość postawienia masztu L T E, a więc ludzie mogą w promieniu kilku kilometrów mieć łączność komórkową.
To chyba było ważne też podczas powodzi, prawda?
Tak, tak, tak.
Jak stawiano właśnie sieci.
No, po, powódź pokazuje, że, że to nie jest tylko na czas wojny, ale właśnie na czas zagrożeń takich klęskami żywiołowymi. Parę lat temu na terenie, gdzie mieszkam, powiatu gostynińskiego, powiatu płockiego, była taka wichura, która zniszczyła sieć energetyczną i nagle się okazało, że biała plama, nie działają telefony komórkowe, bo maszty nie uzyskały zasilania.
Mhm.
Straże mogą być takimi punktami, gdzie ta łączność zostanie przywrócona, a także ludzie będą mieli możliwość naładowania komórki, utrzymania kontaktu ze światem, ze znajomymi, z rodziną, żeby, żeby informacje na, te, na, temat, na swój temat przekazać.
To jest taka ważna rola też w kształtowaniu tej odporności, prawda? Tych krytycznych siedemdziesięciu dwóch godzin, prawda? Jak się mówi.
Tak, no bo w pierwszych godzinach istotne są te zasoby, te służby, które są na miejscu, a dopiero po, potem można liczyć na pomoc zewnętrzną, choć przykład powodzi z ubiegłego roku pokazuje, że w naszym kraju te elementy prognozowania, przewidywania, tu Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej od, y, przekazał odpowiednio wcześnie sygnały o zagrożeniu. Dzisiaj te prognozy pogody są dużo bardziej sprawdzalne i przygotowanie na to uderzenie było zdecydowanie szybsze. To widać też po, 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 po tym, że wprawdzie mamy do czynienia też z osobami, które zginęły, straciły życie w czasie tej powodzi, ale nieporównywalnie mniej w porównaniu chociażby do tych wydarzeń w Hiszpanii, gdzie, gdzie to zagrożenie było gwałtowne, natychmiastowe i tam no, wiele osób straciło życie.
Mhm. No właśnie. Mhm. A proszę mi powiedzieć, bo też wiadomo, że ta ustawa o obronie cywilnej, prawda, nakłada takie szczególne obowiązki też edukacyjne. Czy, czy tutaj druhowie O S P, organizacje takie mogą właśnie służyć, pełnić taką rolę edukatorów w społeczeństwie?
Tak, tam jednym z elementów jest właśnie szkolenie zarówno tych, którzy są podmiot, personelem podmiotów ochrony ludności, ale też szerzej działania takie właśnie edukacyjne, prewencyjne. To jest skierowane i do mieszkańców, i do młodzieży w szkołach. Ważne, żeby, żeby ta wiedza o tym, jak się zachować w sytuacji zagrożenia, w sytuacji kryzysowej, żeby była bardziej powszechna i bardziej tak przemyślana, bo to jest ogromnie istotne w strażach pożarnych. Ten mechanizm działa, bo ludzie myślą o różnych scenariuszach, o różnych zagrożeniach i jak przychodzi już coś konkretnego, to mają to przygotowane, ale na ogół tak w naszym codziennym życiu no, raczej nie bierzemy pod uwagę jakichś takich skrajnych przypadków, a trzeba, trzeba zwrócić uwagę, że są różne zagrożenia, czasami zagrożenia takie zaskakujące. Pamiętam taką, takie ciekawe doświadczenie jak z książki Antonio de Socci, Tajemnice Jana Pawła drugiego. Przeczytałem, jeszcze wtedy byłem ministrem gospodarki, że jest takie zagrożenie sztormem słonecznym, to znaczy wyrzut masy przez wybuch na Słońcu i jeżeli ta masa cząsteczek trafia w Ziemię, to wywołuje duże perturbacje w polu magnetycznym. Między innymi tak było sto pięćdziesiąt lat temu w Stanach Zjednoczonych, gdzie popaliły się, popaliły się telegrafy. Gdyby takie zdarzenie było dzisiaj, to mamy eksplozję transformatorów i no, duża część brak, tak, brak prądu, brak elektroniki.
Elektroniki pada. Mhm.
I jest na to pewien sposób, bo od rozbłysku do dojścia tych cząstek do Ziemi upływa dwadzieścia minut. Jak przekazałem tą informację szefowi sieci energetycznych, Polskiej Sieci Energetycznych, panu doktorowi Majchrzakowi, to na początku mówi, co ty tam, jakieś bajki takie, ale po paru dniach przychodzi, mówi, wiesz, to jest poważna sprawa. I przy...
Przeliczył sobie.
Tak, i przygotowano takie procedury reagowania, że jednym z elementów reagowania jest rozpięcie tych dużych ringów, żeby nie było właśnie indukcji zbyt wysokich napięć i, i to też chroni infrastrukturę przed katastrofą.
Mhm.
To pokazuje jako tako, takie zagrożenie cywilizacyjne, z którym na co dzień się zwykle nawet nie, nie uświadamiamy, a które faktycznie istnieje. I na przykład w szwedzkich planach reagowania kryzysowego słoneczny sztorm jest wymieniony jako jedno z potencjalnych zagrożeń.
Mhm. To dobrze pan uświadomił. Ja też myślę o tym, że jakby ludzie sobie czasami nie zdają sprawy, prawda, może nie tyle z takich inżynieryjnych zagrożeń, prawda, kosmicznych, ile nie mają też świadomości, że ci ratownicy, strażacy, prawda, druhowie się zetknęli już na tyle z dużą liczbą różnego rodzaju katastrof, wypadków, że też mogą służyć radą i pomocą, prawda, uświadomić pewne sprawy, jakby edukować, prawda, tutaj.
Tak, no, tymi zagrożeniami, które dla nas są cywilizacyjnie takie najbardziej widoczne, no to są związane z ruchem drogowym chociażby, gdzie pewnie każdy z nas miał jakieś, jakąś styczność z, ze zdarzeniem czy, czy wypadkiem drogowym. To jest związane z techniką. No tutaj nieuniknione, że w sytuacji tak dużego ruchu drogowego no dochodzi do jakichś zdarzeń nieprzewidywalnych i wtedy potrzebne jest, potrzebne są rozwiązania, żeby ta pomoc była udzielona szybko i bardzo kompetentnie, ale też zwykłe zagrożenia takie chorobowe, udary, wylewy, zatrzymanie akcji serca. W tym kontekście przygotowujemy w Związku Ochotniczych Straży Pożarnych projekt Pierwszy Ratownik, który opiera się o współpracę ratowników, także wykorzystanie technologii. Osoba, która potrzebuje pomocy na swoim smartfonie, naciska guzik S O S, wysyła taką flarę z prośbą o pomoc, a ratownicy w promieniu kilku kilometrów mają bliźniaczą aplikację, która odbiera te sygnały i mogą w ciągu kilku minut, robiliśmy takie testy w przestrzeni, to jest trzy i pół minuty do nawet półtorej minuty od momentu wezwania ratownik pojawiał się na miejscu.
Powiadomienie.
Chodzi o tą pierwszą podstawową pomoc, żeby podtrzymać funkcje życiowe do czasu, aż przyjedzie karetka.
Do czasu przyjazdu karetki, tak.
Tak, dokładnie.
Mhm.
I to jest dzisiaj technicznie też już osiągalne, a pokazuje, że tą jednostką ratowniczą może być jedna osoba. W pojedynkę możemy kogoś uratować, jeżeli jesteśmy przygotowani, wyposażeni w sprzęt i, i mamy też wiedzę, jak to, jak to fachowo zrobić.
Mhm. No właśnie, a proszę mi powiedzieć, czy, czy rządzący dostrzegają i odpowiednio jakby doceniają tutaj te organizacje O S P i, i ratownicze?
Tak, generalnie tak. Tu trzeba podkreślić bardzo istotną rolę, rolę samorządów. To jest ten pierwszy i podstawowy partner dla Ochotniczych Straży Pożarnych.
Mhm.
I to już od początku naszej transformacji, to jeszcze pan poseł Marian Starownik wprowadzał takie rozwiązania, żeby zadanie ochrona przeciwpożarowa była zadaniem własnym gminy. I ta współpraca z samorządami jest tutaj bardzo istotna i bardzo owocna, ale także w tym wymiarze państwowym współpraca z Państwową Strażą Pożarną. Właśnie trzydzieści lat temu, w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy byłem premierem, był uruchamiany Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy. To na tamte pokolenie, na tamten czas było coś bardzo nowoczesnego, bardzo potrzebnego. Dzisiaj w styczniu bieżącego roku dwa tysiące dwudziestego piątego weszła w życie ustawa o ochronie ludności, obronie cywilnej i to jest to nowe już podejście na następne pokolenie spinające wszystkie ochotnicze straże pożarne w systemie i właśnie otwarte na najróżniejsze zagrożenia, które są współcześnie ważne. Więc ta, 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 ta ustawa otwiera nowy rozdział już i tworzy nowe warunki do budowania takiej odporności i systemu ratowniczego, który skutecznie zadziała w, we współczesnych czasach.
Mhm. E, zanim tutaj weszliśmy do studia, to mówił pan, prawda, o tej roli najmłodszych takich ratowników. Proszę mi powiedzieć, na czym to polega takie kształcenie od, od dziecka?
W strażach, w ochotniczych strażach pożarnych każde pokolenie ma swoje zadanie i swoje powołanie. Mamy teraz już wiele bardzo pozytywnych doświadczeń z dziecięcymi drużynami pożarniczymi. To jest dla dzieci zabawa, ale taka zabawa bardzo realna, to znaczy taka, która wiąże się z uczestniczeniem w poważnych zadaniach i przygotowaniem do tych poważnych zadań. Widzimy zresztą bardzo ciekawe przykłady, gdzie dzieci potrafią uratować swo- swoich rodziców przez to, że wiedzą, jak zadzwonić na sto dwanaście, jak poinformować, co przekazać, jak się zachować i trzeba od tego zaczynać.
Co przekazać? Mhm.
Potem jest młodzież, która już ćwiczy się w zawodach, później są dorośli, którzy uczestniczą w akcjach ratowniczych, ale są też zadania dla seniorów, dla nestorów, bo oni z kolei spisują historię, przekazują swoje doświadczenia. Ten ruch strażacki jest tutaj właśnie wyjątkowy z uwagi na swoją wielopokoleniowość i to właśnie każdy ma swój kawałek świata i swoją domenę, swoje możliwości, swoje doświadczenia może wykorzystać.
Mhm. Panie premierze, też ruszył teraz plebiscyt Strażak Roku. Cieszy się dużym zainteresowaniem, prawda? Jakiego wsparcia tutaj oczekują druhowie O S P?
Bardzo ważne są takie inicjatywy jak Strażak Roku, jak ten plebiscyt, bo mobilizują środowisko i tutaj ma to taki charakter bardziej mobilizowania przyjaciół, znajomych, sympatyków. To jest istotne. Rozmawialiśmy też właśnie przy tej okazji z zarządem Polska Press o także uhonorowaniu w czasie tych uroczystości już potem zwieńczających ten proces tych osób, które wykazały się osobistą odwagą w ratowaniu życia i mienia i ryzykowały swoim życiem, swoim zdrowiem, żeby kogoś uratować, odznaczenia krzyżami rycerskimi. I myślę, że to będzie do zrobienia i na poziomie województw, i na poziomie ogólnopolskim, żeby te osoby, które się wykazały tą największą odwagą, jakby równolegle obok tej, tego plebiscytu popularności, uhonorować tych, którzy są na, naszymi bohaterami dnia dzisiejszego, to znaczy w konkretnych sytuacjach, w konkretnych zdarzeniach uratowali drugiego człowieka, narażając swoje życie, swoje zdrowie, żeby, żeby udzielić pomocy.
Mhm. A proszę mi powiedzieć, w jaki sposób właśnie prasa lokalna, lokalne gazety, lokalne portale mogą tutaj wspomóc z jednej strony tą akcję, a z drugiej strony funkcjonowanie właśnie O S P?
Myślę, że bardzo ciekawym i istotnym byłoby też Zorganizowanie takiego konkursu dla dziennikarzy, tak żeby ci dziennikarze, którzy opisują różne zdarzenia, też mogli uczestniczyć w takim konkursie, który by wyłonił tych najbardziej zdolnych w takim pokazaniu tej z jednej strony dramaturgii sytuacji, z drugiej strony bohaterstwa tych, którzy ratują. I kolejnym takim obszarem, który może być bardzo interesujący, to ta bliskość, bo tutaj grupa, grupa ma wiele portali, wiele gazet lokalnych i tam można wręcz przez taką dobrą współpracę, myślę, że wielu dziennikarzy z państwa, z państwa grupy też jest ochotnikami, też w ochotniczych strażach działa. Można też dokumentować konkretne zdarzenia z tych różnego rodzaju akcji, ale też warto pokazywać właśnie to, o czym pan redaktor wspomniał, to znaczy to zaangażowanie i współpracę z dziećmi, z młodzieżą, z kobietami, pokazywać to życie takie codzienne straży i to z jednej strony odświętne różnego rodzaju spotkania, bo to wydarzenia patriotyczne, inne też warto pokazywać, ponieważ to jest ta specyfika wolontariatu, żeby skutecznie, szybko i bez wahania wyjechać do akcji, to trzeba wiele godzin spędzić na wzajemnym poznawaniu się, takim życzli, ży, życzliwym, tak, przy, po, współpracy.
W przygotowaniach.
I jak przychodzi hasło na wyjazd, no to wtedy już nie ma czasu na dyskusję, na ustalenia, tylko trzeba szybko reagować. Ale żeby to nastąpiło, to ten element budowania wspólnoty musi być. Pamiętam takie swoje ciekawe wydarzenie, jak w Ustrzykach Dolnych chyba. Byłem na takim zebraniu, gdzie doszło do takiego sporu, że nie wszyscy mogą wyjechać do akcji. No i po długiej dyskusji takiej emocjonalnej ustalono na koniec, że przyjmuje zarząd uchwałę, że star wyjeżdża natychmiast, a żuk po piętnastu minutach. Czyli żeby tu każdy mógł uczestniczyć w tych działaniach, to, to zbudowano taki wieloetapowy sposób reagowania.
Czyli najpierw jedzie wóz bojowy, a potem logistyka, tak?
Tak, tak, tak. Ale to tak trochę zabawne, ale z drugiej strony takie też bardzo budujące, że, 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 że tych ludzi, którzy chcą uczestniczyć w tym procesie udzielania pomocy, jest bardzo wielu. Zresztą to było widać po wybuchu tej wojny na Ukrainie, gdzie Straż Ochotnicy odegrali ogromną rolę w pomocy dla uchodźców, w przemieszczaniu ich, w zaopiekowaniu. Różne tutaj zasoby były wykorzystane, że Polska była wyjątkowym krajem, który pokazał ogromną pomoc dla kilku, prawie trzech milionów uchodźców, bez tworzenia żadnych tam specjalnych ośrodków, obozów czy, czy innych.
No właśnie, wszystko się było bez chaosu, prawda? W jakiś sposób zorganizowane.
Tak, tak, tak. I to myślę, że jest właśnie bardzo mocny przykład na tą taką głębię tego społeczeństwa obywatelskiego, na którą się na co dzień nie zwraca uwagi, ale która istnieje dzięki temu, że jest bardzo wielu wolontariuszy, którzy w swoich środowiskach wykonują tą wielką, wielką i szlachetną pracę w strukturach różnych organizacji pozarządowych.
Mhm. Panie premierze, a gdyby pan miał moc sprawić jedną rzecz, która by poprawiła tutaj los właśnie druhów O S P, to co by to było?
Ja myślę, że trudno jest o taką jedną rzecz, bo ja, ja, ja zawsze jestem pod wrażeniem ogromnej różnorodności działań straży pożarnych i trzeba to, tu podkreślać, że właśnie ten element budowania wspólnoty jest najistotniejszy i trzeba te elementy wspólnotowe wspierać. To, to dotyczy także takich działań właśnie jak dziecięce drużyny, młodzieżowe drużyny, kobiece drużyny, orkiestry różnego rodzaju, ta cała działalność budująca wspólnotę, bo to buduje tą potem wyjątkową sprawność i szybkość w działaniu. I czasami na te elementy takie wspólnotowe nie zwraca się uwagi, ale dzięki temu, że to jest taka tradycja, która przechodzi często z pokolenia na pokolenie, bo jak się obserwuje straże, które mają sto, ponad sto lat i czyta się nazwiska osób, które tworzyły tą straż, to w tych miejscowościach często to już ich prawnuki, ich potomkowie dalej tą działalność kontynuują, więc tutaj to, to być może właśnie ten element wielopokoleniowości jest takim bardzo istotnym, na który trzeba zwracać uwagę, żeby, żeby ta tradycja była budowana, pielęgnowana i rozwijana poprzez coraz to ciekawsze formy działania.
Pielęgnowana. Mhm. I dzięki temu jesteśmy też bezpieczni, prawda?
Tak, no bo to buduje taką, takie przekonanie. Zresztą wie pan, każdy z nas ma taką, taki normalny odruch, jak nas policja zatrzymuje na drodze, to choćbyśmy nic nie zbroili, to człowiek się czuje spięty. Na widok munduru strażackiego tej reakcji takiej podbijającej, podbijającej zdenerwowanie nie ma, bo straż występuje w innej roli.
Mhm.
Tu jest ten element właśnie pomocy, wsparcia i to, to jest ta specyficzna mistyka munduru strażackiego. Choć oczywiście posłużę się takim przykładem w mojej osobistej straży pożarnej, w mojej, mojej rodzinnej, tak dokładnie powiedzmy, straży pożarnej w Pacynie, mamy i policjantów, i jest ksiądz proboszcz, i jest wójt, czyli mamy ludzi z najróżniejszych światów, którzy raz do roku na walnym zebraniu przynajmniej się spotykają i ci młodzi ludzie z tego środowiska też mają kontakt z ważnymi osobami w tej lokalnej społeczności.
Mhm. No i pamiętajmy, że straż się cieszy chyba od lat, prawda, dziesiątków lat, bardzo wielkim poważaniem, prawda, szacunkiem.
i taką estymą, zaufaniem.
Estymą, tak, bo to, bo to, bo to jest właśnie też ciekawy przykład bardzo licznej wspólnoty ludzi dobrej woli, którzy obok swoich zawodowych obowiązków potrafią znaleźć czas na to, żeby dodatkowo poświęcić się do, do, w takiej działalności właśnie ratowniczej, charytatywnej. A to też myślę, że daje okazję do tego, że nasze życie staje się bogatsze, ciekawsze, bo właśnie chociażby też te kontakty między strażakami z różnych regionów i kraju, ale też i międzynarodowe sprawiają, że, że dzięki tej aktywności w straży to nasze życie jest dużo ciekawsze i bezpieczniejsze.
Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był pan Waldemar Pawlak, były premier, a dziś prezes Zarządu Głównego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej.